Siema, witam was już na czwartym odcinku z serii Survival. Więc zaczynamy już czwarty odcinek. Dzisiaj mam w planach pójść do kopalni z Cinkiem, mu to powiem zaraz. Zobaczcie, tam, kurde. Tam sobie Cinek coś robi, nie wiem co, zaraz pójdziemy do niego. Więc ja do niego pójdę i się widzimy. Halo, Cinek! Cinek!
No halo.
O, co tam robisz?
No zabijam sobie świnie na mięso.
A ile masz mięsa już?
No już mam 6.
A, no dobra. A idziesz ze mną dzisiaj do kopalni, byśmy się przygotowali do endu.
No dobra.
To pozabijaj, przepal sobie i się widzimy. Dobra. Dam Cinkowi taki malutki prezent do kopania. Jak widzicie, to i to. No i trochę węgla, żebym miał na pochodnie, bo ja mam, wiecie, tego plugina, znaczy teksturpaka takiego, że ja widzę pod kopalniami i mam jasne, ale on tego nie ma. Więc no. Cinek jesteś? Cinek.
O.
Dobra, mam dla ciebie prezent. 5 węgla i żebyś miał już całego seta.
No. Dzięki.
To za minutę się widzimy na dworze. Wychodź, jak przepalisz sobie jedzenie.
Dobra, ale już mi się przepaliło.
To czekaj pod domkiem, ja tylko rozwalę creepera.
Dobra. Ale zrobię pochodnie. O nie, moje patyki.
Dobra, gotowy?
Już.
Gotowy?
Tak, gotowy.
No to my robimy cięcie i jak znajdziemy jakąś kopalnię, to się widzimy. Dobra, widzowie, szliśmy w szukaniu kopalni i znaleźliśmy wioskę, więc Marcin chce sobie tam zebrać hejbale, to niech se zbierze.
Jaki masz?
Ale no, ten Cinek, bo Marcin, znaczy Cinek mi powiedział, jak ma na imię, ale już nie będziemy używać swoich imion, po prostu się pomyliłem i już nie będziemy używać swoich imion, ale wiecie, o co chodzi.
Gdzie jest
Dobra, znaleźliśmy już kopalnię. Właśnie do niej będziemy wchodzili.
tamta czy tamta? A ta.
Tu.
Dobra.
Dobra, jest ona większa niż tamte poprzednie. Na szczęście. Uważaj, bo jest wiedźma. Tutaj. Ja ją zabiję. Dobra, niech sobie spadnie. Fuck, nie rzucaj mi, nie rzucaj mi. Zdechła. Chyba. Dobra, niech creeper sobie wybuchnie. No nie skacz tu, czekaj.
Jest tam.
O, dobra, niech creeper sobie spadnie. Dobra, ja walnę watera. O, nie udało się. Fuck, fuck, fuck.
Dobra.
Weź mi tu wylej wodę. Albo tepnij.
Jakie ty panie, co ty gadasz? Ty jesteś naprawdę jakiś upośledzony.
Dobra, ja już mam jednak zejście. Nie musisz. Bekon.
Co?
Masz.
Co?
Torcza.
Po co mi?
No, postawiłem ci. Żeby nie było aż takiej.
Ja mam jaśniutko.
Orzel!
To się zbierz.
No?
My tutaj przyszliśmy głównie po diamenty. To koniec już?
Co?
Nic.
To jest coś tu jest? Tu jest. Tu nie ma.
Co?
Tu. Jo, koniec.
Nie, a jeszcze jest coś. Jest.
Ciasno.
Diamenty. A nie.
O.
A nie, to Warden. To ta baza Wardena. Nie idziemy tam. No odsuń się mi stąd.
Weź. Bo Warden tam jest. Ej, ale tam są OP rzeczy.
Nie, ale ty masz za słabe itemki i ja.
Ale na shifcie byśmy.
Dobra, tu idziemy. Tu chodź, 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 tu. Creeper, uważaj. Dobra, wybuch. Fuck, drugi. Dobra.
A ty gdzie jesteś?
Chodź, idziesz tu?
No tylko się wkopię, bo ja nie chcę ryzykować.
Gdzie ty się wkopujesz?
Dobra, ale to jest.
Diamenty!
Ten nim. Dobra, poczekaj tam na mnie.
Jakie ty panie, co ty gadasz? Ja cię zaraz stąd wywalę z mojego serwera, ty jesteś naprawdę jakiś upośledzony.
No sorry.
Ile? Dwa.
Jak ty jesteś tam daleko?
Kurde, mały zombiak. Fuck! Dobra. Zdech.
Ty już wyszłeś z tej bazy Wardena?
Tak.
Ja też. Gdzie masz te diamenty?
Ja już je zebrałem.
Kolejne.
Mogę ja je zebrać?
No to chodź.
Ty jesteś tam. Kuba, ale jak ty tam... Ja powiedziałam swoje imię. Ale jak ty tam zaszłeś, bekon?
No po prostu zeskoczyłem.
Ale ty nie zginiesz?
Nie.
Ty zginąłeś? No to ja muszę zjeść, poczekaj. Ile ci to zabrało HP?
Nic, bo zrobiłem watera.
A.
Zebrałem już te diamenty, jeden tylko był.
Tam jest redstone. Dobra, zaryzykuję. Ej, mało mi to. A gdzie ty?
Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, znalazłem kolejne diamenty, zbieramy je.
Ej, czemu ty mi nie dajesz?
Fuck, no bo ja je zebrałem. Odsuń się, odsuń się stąd! To są moje diamenty, znajdź sobie swoje.
O, ty mam...
No idź sobie tam. Złoto.
O, redstone. Ale co mi da redstone? Lapis, żelazo.
Dobra, szukamy coś. Bo jak widzicie, tutaj nic nie ma.
Ja mam lapis i tu znalazłem też...
No ale dobra, już mam 6 diamentów, więc to mi powinno starczyć.
A dla mnie... Ej, a...
Na razie.
No nic dałeś.
To sobie znajdź.
No ale gdzie są kolejne?
No skąd ja mam to wiedzieć?
No ty...
Tutaj jeszcze coś może być. Nie. Niestety. Dobra. Ja robię cięcie, pochodzimy trochę i się widzimy. Widzowie, dosłownie zrobiłem cięcie i patrzcie. I tutaj są diamenty, więc zbieramy je. Niestety, tylko jeden.
Żelazo.
Kolejne diamenty!
No co? Jak to jest możliwe?
Czy to jeszcze jakieś są? Są. Dobra. Co? Ile tych diamentów? Ja już, widzowie, łącznie mam 13, to już sobie seta mogę robić. Bo jeszcze mam tamte swoje 11.
Znalazłam no, bekon.
No szukaj. Cinek. Ja ciebie nie znam nawet, więc ty znasz tak naprawdę moje imię, ja twoje, my się nie znamy, więc po co ja ci mam mówić? Nie, ja tutaj byłem.
Twoje...
Chyba.
Ja znam twoje imię, jakbyś nie wiedział.
Co?
Jakbyś nie wiedział, to ja znam twoje imię.
No wiem.
Ile my tak w ogóle przeszliśmy że do tej kopalni od bazy?
Z 1000 bloków. Złoto. Dobra, ja poszukam dalej i się widzimy. Dobra, widzowie, już nic w tej kopalni nie ma. Całą ją przeczesaliśmy, więc będziemy z niej wychodzić. Więc ja już zaczynam wychodzić tędyk. Marcin... Marcin... Fuck! Fuck! Warden się włącza. Dobra. Wykopujemy się po prostu w górę i się zaraz widzimy. Dobra, wyszliśmy. Jest noc, więc jeszcze może byśmy zaliczyli jakąś bazę po drodze, ale... Dobra, idziesz?
No. <gasps> Tam są diaksy.
Fuck!
Ty.
Fuck! Nie, nie, zdechnę. Albo w sumie nie. Dobra, półtorej serduszka mi zostało. Dobra, jesteśmy tutaj przy tej wiosce. Jest! Idealnie weszło. Czy on to skoczy? Proszę państwa. <laughs>
Ja nie mogę. Ej, jestem w tej wiosce na szczęście. Ej.
Ja, dobra. My robimy cięcie, on se pójdzie po itemy i się widzimy. Dobra, ja już wróciłem do bazy, Marcin jeszcze został, dlatego się nie słyszymy. Ja tutaj poprzepalam wszystkie rzeczy i zaraz on powinien przyjść, bo był tam, nie wiem, 100 czy tam 200 kratek za mną. Dobra, widzowie, ja zacząłem przepalać. Cinka nie ma, nie wiem, co się z nim stało, nie mam z nim żadnego kontaktu. Więc my już ten odcinek zakończamy i widzimy się w następnym. Nara.